Jesteśmy właśnie w Szwajcarii, pod Zurychem. To jest właśnie pod siedzibą firmy Juice Technology, która produkuje zaawansowane zasilacze do samochodów elektrycznych, które Wam pokażę. Dzisiaj jest dla mnie bardzo ważny dzień. Przyjechaliśmy tutaj specjalnie po pierwszą dostawę nowych produktów. Odbieramy właśnie pierwszą paletę do mojego sklepu e v park kropka shop zasilaczy, które będziecie mogli kupić. Za chwilę Wam więcej o nich opowiem i pokażę. Porozmawiamy też z założycielem i właścicielem firmy Juice Technology i dowiecie się dzisiaj wielu ciekawych rzeczy. Zapraszam do oglądania. Moja przygoda z firmą Juice Technology rozpoczęła się już jakieś pięć sześć lat temu, gdy to była jeszcze mała firma. Wtedy mieliśmy okazję poznać właściciela, założyciela Christophera, z którym za chwilę będę rozmawiał. I tutaj obok stoi samochód Christophera, pierwsza jego Tesla, e, obok stoi moja pierwsza Tesla i te dwa samochody mają bardzo duże przebiegi. Właśnie z Christopherem rozmawialiśmy o tym, jak niesamowite są Tesle, e, szczególnie właśnie te jeszcze przedliftowe z darmowym ładowaniem, jak można sobie podróżować. Zobaczcie, jak wygląda parking tej firmy. Tutaj w Szwajcarii jest bardzo dużo elektryków, ale w tej firmie są same elektryki, więc cały parking jest wyładowany różnymi elektrykami, a tam za szybą czeka na nas pierwsza paleta. Zanim ją sobie zapakujemy i wyjedziemy oficjalnie przez drzwi, to wejdźmy sobie do środka i pokażę Wam trochę produkt. To jest właśnie nasze pierwsze zamówienie, z którego jestem dumny i na początku już Wam powiem, że do końca tego tygodnia, jak oglądacie film, macie rabat, którego nigdy więcej nie będzie. Jeżeli dzisiaj wejdziecie na stronę e v park kropka shop i złożycie zamówienie, dostajecie pięć procent rabatu. Taka oferta już prawdopodobnie się nie powtórzy, więc możecie jako jedni z pierwszych kupić Juice Boostera trzy R z polskiej dystrybucji, więc zapraszam, bo czasu jest niewiele. W środku znajduje się jeden z pięciuset modeli egzemplarzy Bugatti. Bugatti, które jest elektryczne i ten egzemplarz należy do właściciela tego budynku, od którego Juice Technology wynajmuje właśnie te powierzchnie biurowe. I to właśnie idealnie się tutaj wpisuje, że to jest elektryczny pojazd i jest on tutaj. W tym miejscu widzimy Juice Boostera dwa, czyli poprzednią wersję zasilacza, bo Juice Booster em, dwa czy trzy to nic innego jak zasilacz do samochodów elektrycznych. Wiele razy to powtarzałem w moich materiałach, ale mamy możliwość ładowania samochodów elektrycznych na dwa sposoby. Ładowanie wolne prądem przemiennym, czyli właśnie za pomocą takich zasilaczy, albo ładowanie szybkie za pomocą e, szybkich stacji ładowania prądem stałym i o tym dzisiaj nie będziemy rozmawiać. Dzisiaj skupimy się właśnie na tych e, ładowarkach e, prądem przemiennym, e, czyli tych wolnych ładowaniach i to nie jest pro-, produkt, który kupiliśmy, bo to jest produkt, który kupiliśmy. To jest Juice Booster dwa, a to jest Juice Booster trzy R. Czym one się różnią? Ten Juice Booster dwa ma możliwość ładowania z mocą do dwudziestu dwóch kilowatów i jest po prostu większy. I to jest poprzednia edycja, poprzednia generacja, a to, co możecie kupić u mnie w sklepie, to jest Juice Booster trzy R, który ma możliwość ładowania z mocą do jedenastu kilowatów i to jest wystarczające, dlatego że większość samochodów elektrycznych, które są dzisiaj produkowane i sprzedawane na naszym rynku europejskim, ma zazwyczaj ładowarki pokładowe o mocy jedenastu kilowatów. Już niedługo w, naszej, w naszym sklepie również będzie Juice Booster dwa, ale na ten moment moja promocja i ta właśnie paleta dotyczą Juice Boostera trzy R, który ma różne końcówki. Przejdźmy sobie dalej. Tu widzimy różne spersonalizowane kolory, czy nawet naklejki, które możemy sobie zamontować na, na, nasz, na naszą cegłę tak zwaną, czyli na nasz zasilacz. E, dalej idąc mamy przewód Type dwa, ale to, co najciekawsze, to jest właśnie z tej strony. To, czym tak naprawdę z czego Juice Booster słynie, czyli ze wszystkich możliwych końcówek. To jest właśnie zaleta tego urządzenia, że macie jeden przewód, jeden zasilacz z możliwością wymiany końcówek. To, co możecie kupić u mnie w sklepie w tym momencie, to jest zestaw z końcówką jednofazową i z końcówką szesnastoamperową trójfazową, czyli to takiego naszego gniazda siłowego i ewentualnie niedługo też będą dodatkowe y, przejściówki na przykład do Type dwa. I zobaczcie, tym jednym sposobem, gdy kupicie sobie taki zasilacz, macie rozwiązany problem trzech przewodów. Ja w tym momencie w moim bagażniku mam kilka, kilka przewodów, kilka zasilaczy. Jeden oczywiście Tesli oryginalny, jednofazowy, drugi trójfazowy, no i przewód taki niebieski Type dwa. A w tym momencie jeden zasilacz załatwia nam wszystko i te końcówki tutaj um, Juice Technology opatentowało te, te takie szybko złączki i jednym zasilaczem, który wam za chwilę dokładnie jeszcze pokażę, rozwiązujemy tak naprawdę wszystko. Jeżeli chcecie na przykład sobie pojechać gdzieś jakąś wyprawę do na przykład do, może do Stanów nie, ale do Wielkiej Brytanii, czy do Japonii, czy gdziekolwiek indziej, to zobaczcie, macie tutaj wszystkie rodzaje, to jest tego kilkadziesiąt, kil, kilkadziesiąt rodzajów złącza ładowania. Najciekawsze jest to, to jest australijskie złącze trójfazowe i u nich jest właśnie tak, że są te końcówki przezroczyste i można sobie zobaczyć, czy wszystkie fazy są na przykład dobrze podłączone. E, raczej nikt tego nie robi, ale tak wygląda właśnie takie złącze. No i można sobie tutaj zobaczyć różne końcówki, jakieś tutaj mamy takie kempingowe do wielu, wielu krajów. I to jest właśnie zaleta, że jak chcecie sobie gdzieś jechać, to po prostu dokupujecie sobie inne przejściówki, no i po prostu jedziecie. Tutaj macie wypisane wszystkie złącza, jakie tylko tutaj Juice Booster oferuje. Zobaczcie, tego jest Stany Zjednoczone, Dania, Szwajcaria, Francja, Australia, no i jest, jest global, jeszcze jest europejski. Także jest tego naprawdę dużo. Oprócz tego Juice Technology produkuje coś takiego jak Juice Charger, czyli takie e, urządzenie stacjonarne, właśnie z którego się ładujemy na zewnątrz. Mamy też e, Juice Charger Mi trzy, to jest bardzo wytrzymałe. Jak byliśmy na prezentacji w zeszłym roku, to pokazywali, że tu można dużym młotem uderzyć i to jest bardzo wytrzymałe. E, też można to sobie kustomizować, tak jak tutaj na górze widzicie. Od każdej zakupionej sztuki e, Juice Technology sadzi drzewo. I sadzi drzewo w Hiszpanii, dokładnie w tym miejscu, i te boiska tutaj wszystkie naklejone mówią o ilości posadzonych już drzew, rozmiarach jakby tego lasu, który Juice Technology sadzi. Więc jest tego sporo. I to jest najciekawsze, to są wszystkie nagrody. I dzisiaj spotkała mnie tutaj miła niespodzianka, bo tak jak mówiłem, już z Juice Technology pr- pracujemy od wielu, wielu lat. I zobaczcie, to jest zdjęcie z dwa tysiące, chyba nie wiem, osiemnastego roku albo siedemnastego roku. Jestem tutaj, bo kiedyś już mieliśmy taką współpracę, gdzie ja też no, byłem twarzą, można powiedzieć, Juice Boostera, wtedy jeszcze dwa, bo trójki nie było. Więc miła niespodzianka tutaj. Oprócz tego mamy jeszcze inne urządzenia, takie bardziej do wykorzystywania przemysłowego są też przedłużacze i to jest naprawdę niesamowite, bo można sobie kupić taką przedłużkę. Ona ma dziesięć metrów, można sobie połączyć. Ja niedługo też zrobię taki test i chcę zrobić kilometrowy przewód i zobaczyć, jakie będą straty energii, więc to też będzie ciekawe doświadczenie. E, tu mamy różne gniazdka. No i oczywiście Juice Booster też jest oferowany w innych markach. Na przykład tutaj akurat został dzisiaj zdjęty i pożyczony, ale tutaj mamy e, Juice Boostera, do, który, którego możecie kupić w Mercedesie. Tu mamy Rimac, e, czyli chorwacka marka e, i też tutaj jest sygnowana. E, tutaj mamy chyba zwykłe, a tutaj mamy do B M W i widać to po tym przewodzie niebieskim, który jest e, stosowany właśnie w B M W. A tutaj mamy, widzicie, logo Mercedesa. Weźmiemy sobie jedną sztukę, to jest akurat moja prywatna, której używam na co dzień u mnie w samochodzie i pokażę wam, jak to wygląda. E, mamy taką skrzyneczkę, jak sobie za zakupicie. Ten zasilacz został rozjechany przez moją Teslę e, i było testowane, no bo to jest jakby dosyć solidne i tu wszystko można rozjechać sobie samochodem, dlatego ma kilka zarysowań, ale generalnie jest to bardzo wytrzymałe. E, no i mamy tutaj właśnie te szybko złączki i w zestawie macie mm, przejściówkę do jednej fazy i to jest takie na klik. Już można się ładować albo sobie ładować z gniazdka trójfazowego. No i to jest właśnie bardzo wygodne, że jeden przewód zastępuje wam tak naprawdę trzy przewody. Ja mam tutaj jeszcze e, taką końcówkę do Type dwa, czyli w tym momencie ten zasilacz zmienia nam się po prostu w przewód Type dwa, czyli do takich słupków można sobie podłączyć. I to jest właśnie innowacyjność tego produktu, który możecie już kupić w e v park kropka shop ze specjalnym rabatem tylko do końca tygodnia. Za chwilę zobaczycie, po co trzymam kij, kij baseballowy. Tymczasem oficjalnie już podnosimy naszą pierwszą paletę. Kolejna jest już w drodze do Polski, więc już możecie zamawiać i odbierać swoje urządzenia do ładowania. A za chwilę przetestujemy sobie, jak wytrzymały jest Juice Booster z kijem baseballowym. No bo widzieli, widzieliście już, jak można go rozjechać samochodem, ale pytanie, jak się zachowa, jak go uderzymy kijem baseballowym. Rozjeżdżałem już Juice Boostera samochodem, nie jednym, nie dwoma, ale baseballem go jeszcze nie traktowałem. Zobaczcie, jakie to jest wytrzymałe. Kurde, prędzej się chyba ten kij rozwali. Naprawdę można walnąć z całej siły, nie, nie oszczędzam. Zobaczcie, nic kompletnie. Po wyświetlaczu? <laughs> Żal mi to robić, ale no jest kawał, wytrzymałe urządzenie. Polecam, Daniel Grzyb. Okay, now Christopher is with me. Christopher, congratulations again, big company. And I would like to ask you how it started.
Yeah, thank you.
How how uh, how it was that you...
Oh, all those many years ago. So yeah, it, it started uh, back in two thousand thirteen when I got my first electric car that I had ordered uh, three years before, and then it was delivered in two thousand thirteen.
Yeah, how how many years? Okay.
And uh, uh, exactly, yes, <laughs> there's still this one, yeah, <laughs> still working and running.
It was Tesla Model S, yeah? This this one? Okay, the same. Okay.
And then I realized it was very difficult to charge. And the problem was um, that I wanted to plug in at a normal household socket, and it melted down the first night because I was um, taking too much energy of yeah, the socket melted down.
Yeah? The sockets melted, okay.
And then I thought there must be, um, there must be another solution. And uh, that's how we started to uh, invent and, and also engineer safe and reliable um, mobile chargers.
Mm-hmm. Okay, and uh, how you uh, started with these all connectors? What was the idea? You wanted to uh, make possible to charge everywhere?
Exactly. I saw that electricity is already everywhere, mm-hmm. but there were no charging stations around.
Mm-hmm.
And I think it's still the same today. You can find many places where you want to take a break or you want to uh, have a, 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 a night stop, and there is no charging station, but electricity is already there.
Mm-hmm.
So I thought it's the best to invent a piece that can be uh, make um, fitted to every socket.
Okay.
And so we did it for industrial socket, even for public charging stations, even for France, <laughs> they still have a special thing.
Australia?
Australia, exactly, yeah, very nice one with orange, looks like holiday.
Yeah. <laughs>
<laughs> And of course, the classic socket, the um, Schuko socket. These are special Swiss type sockets. <laughs> Only Switzerland <laughs> has it. Very funny. Uh, it Italy here, and then of course all the other countries, including China and U S and everything. There are more than thirty-five adapters available nowadays. So where you can find electricity, you can charge via the Juice Booster.
Okay, so and you are um, already in U S market also? So it's not just Europe.
Yes, yeah, we started there. Yeah, it's, um, it's uh, Europe and Asia and U S. Of course, U S including Canada.
And okay, and what's the plan? What's next? Juice Booster four?
Uh, so first of all, <laughs> well, first of all, we want to really go deeper into all the European countries, uh, till the, the eastern part, till the western part, everywhere, north and south.
<laughs> Mm-hmm.
So that's uh, our main goal. And of course, we want also to enlarge the business in U S and um, uh, China.
Okay.
And then there are some more countries on the list like India and Japan and Korea.
Okay.
Yeah.
And also maybe D C charging station or?
Yeah, we have some D C charging station in the program, um, but to be honest, our main goal is really to push the wall boxes that you can take along, the wall boxes to go.
Mm-hmm. Mm-hmm.
That's, in fact, the Juice Booster is a fully workable, uh, full-size wall box with even more functionality than many other wall boxes.
Mm-hmm.
Um, so we want to push those because we think like this we can enable uh, most of the people to be safe when they charge their car.
Mm-hmm. Yeah, exactly, because we ha-, have here Juice Celsius, yeah?
Yeah, exactly.
So it's all the time checking the temperature
At the pins, right at the pins, that is the difficult thing, not to have two hundred thirty volts then on the measurement, but to be so close that you can measure it safely and the, uh, the power doesn't switch directly onto the measurement.
Mhm.
So yeah, that's why it's patented uh, and, and very safe.
Okay. Okay, nice. Christopher, I'm happy that uh, we are starting official co collaborating and and we can offer your product in, in Poland and, and maybe in other countries.
Yeah,
So again, congratulations and thank you.
we are. Yeah, well, Daniel, we are very proud to have you as a partner, a reliable partner, especially with all your knowledge, which is very important to us, that you are the perfect gate to the customers. Thank you very much.
Thank you very much. <laughs> Jesteśmy właśnie w centrum testów i tutaj odbywa się kilka testów. Między innymi taki jeden z bardziej spektakularnych to test wodoszczelności Juice Boostera trzy R. Eee, teraz jego kolej, bo poprzedni test przechodził Juice Booster dwa, który był pod wodą sześć miesięcy, dziesięć dni i osiemnaście godzin i dalej działa i wszystko jest z nim ok. A teraz swój test przechodzi Juice Booster trzy. Tu mamy jeszcze inne testy, że na przykład można sobie uderzyć. Zobaczcie, to jest obudowa do wallboxa i zobaczcie to. Widzicie? Wytrzymuje. Poza tym jeszcze test y, taki wytrzymałościowy. Tutaj robot przez y, dokładnie trzydzieści, trzysta osiemdziesiąt cztery tysiące razy wyginał przewód w prawo i w lewo i dopiero po, po trzystu osiemdziesięciu czterech tysiącach razach e, przewód się e, przełamał. I tak jak nam tutaj e, kolega przed chwilą wytłumaczył, to jest mniej więcej jedno takie, e, tutaj, to jest, to chodzi o to wkładanie tutaj i wyciąganie, to jest mniej więcej jedno takie włożenie dziennie i przez sto lat by to wytrzymało. Może przez tysiąc lat? Nie wiem, ale na pewno tyle, ile w życiu tego razy nie zrobicie. Więc pod tym kątem jest to naprawdę wytrzymały produkt i jest odporny tak naprawdę na wszystko. Tu mamy jeszcze testy dźwiękowe, no i tu jakieś cyberbezpieczeństwa. I mam nadzieję, że wam się podobało tutaj w Zurychu. Przypominam wam, żebyście zajrzeli do mnie do sklepu i skorzystali z jedynej takiej promocji, bo już taka się prawdopodobnie nie powtórzy. Dzięki za oglądanie, dziękuję firmie Juice Technology za zaproszenie mnie tutaj i za wspólną współpracę. Do zobaczenia, cześć!